Cześć, witam serdecznie na kanale Fitness bez ściemy. Jak widzicie, dzisiaj będzie trening. Nasz nowy sylwetka na lato. Był ogień w nogach w zeszłym tygodniu. Był super. Ale tak jak mówię, ćwiczenia są dla osób, które już ćwiczyły. Jeśli to jest pierwszy raz, kiedy odwiedziliście mój kanał, pierwszy filmik, na który natrafiliście, spróbujcie wcześniejsze. Jeśli nigdy nie ćwiczyliście, to może być dla Was za ciężkie. Dobra, kto już ćwiczył, to teraz power i ogień na górną część ciała. Przygotujcie wodę, miejsce, uśmiech. Zaczynamy. Najpierw zaczniemy sobie od małej rozgrzewki. Możemy sobie usiąść na piętach, palce podkurczone. Delikatnie, nie żadne gwałtowne wymachy, tylko z kontrolą mięśni. Powolutku zataczamy duże koła ramionami z naszych barków. Musimy je rozgrzać, przygotować do treningu. Tylko żeby to nie było żadne takie ruchy, bo to są tylko i wyłącznie momentum zestawu i można naderwać ścięgno bardzo łatwo. Spróbujmy teraz w odwrotną stronę. Wdech do góry, wydech na dół. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Oba ramiona. Wdech i wydech bez unoszenia barków, żeby Wam te barki nie podchodziły do góry, do uszu, tylko przy unoszeniu ramion barki w dół. Wdech i wydech. Znowu nie taki ruch bez kontroli, bo naprawdę można sobie uszkodzić ścięgna. I nie będzie ćwiczeń na jakiś czas. Trzy, dwa i jeden. No to jeszcze jeden zakres ruchu został. Wdech na zewnątrz, wydech do środka. Przy tym ruchu na zewnątrz pracujemy, pamiętajcie, ściągając barki, łopatki do siebie. Wszystkie mięśnie dookoła łopatek i pomiędzy pracują. Wdech i wydech. Super. Ostatnie trzy. Dwa.
i jeden. Zaczniemy spokojnie, możecie siedzieć, ja usiadłam już całkiem na płaskich stopach, ale to może być po turecku, jeśli ktoś nie lubi tej pozycji kolana albo kostki za duże obciążenie, to może być w pozycji siedzącej po turecku. My do tego uruchomimy brzuch, czyli będzie nam tu potrzebny ruch miednicy, bioder, wdech, przechylamy do przodu, wydech, przechylamy do tyłu. Czyli pracujemy nad górną częścią ciała, również mięśnie brzucha, przednie i tylne. Wdech i wydech. Znowu ściągamy łopatki, wypychamy łokcie do tyłu. Liczba powtórzeń indywidualnie, dopóki jesteście w stanie utrzymać ramiona na tej samej wysokości, mięśnie nie są już zmęczone, to zróbmy jeszcze pięć powtórzeń. pięć, cztery, wdech, wydech, dwa i jeden. Rozluźniamy. Świetnie. Przejdziemy do pozycji na czworaka. Biodra nisko, jak najniżej możecie, nie musicie siedzieć na piętach. Chodzi o to, żeby zejść nisko z biodrami. I teraz wyciągamy ramiona do przodu na tyle, ile jesteście w stanie dosięgnąć, nie na siłę, nie, nie podnosimy bioder, żeby wyciągnąć ramiona. I teraz mam pozycję do naszego, e, jak to mówią, ławki, planku. W każdym bądź razie do tego ćwiczenia. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. My będziemy tylko robić połowę na górną część ciała z lekkim przesunięciem do przodu. Łokcie, jeśli możecie, lekko ugięte, tylko żeby dłonie były na szerokość barków. Nie robimy tych pompek, gdzie ramiona są szeroko, tylko dłoń na szerokości barków i przy ruchu do przodu ściągamy łokcie do środka, nie na zewnątrz, tylko do środka. Popełniany błąd często to jest wypchnięcie bioder do przodu i na dół. Obciążamy wtedy plecy, odcinek lędźwiowy, czyli nie biodra, ale bardziej górna część ciała. Przesuwamy do przodu i na dół. Wdech do przodu, wydech, wracamy do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Dłonie, nie trzymamy dłoni płasko na podłodze, tylko tą środkową część dłoni jest lekko uniesiona nad podłogą. Tylko palce i dolna część naszej dłoni jest podparta na podłodze. Tak jakbyście mia- mieli coś pod ręką i nie chcecie tego zgnieść. Wtedy macie lepszą pracę w nadgarstkach. Wdech do przodu i wydech. Jeśli możecie, trzy ostatnie powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Rozciągamy. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Znowu po turecku lub na piętach. Ramiona wyciągnięte na zewnątrz i przy wydechu do siebie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeśli ktoś chce i ma w domu, może dodać do tego ciężarki. Ja mam gdzieś butelki wody, można je użyć. Jeżeli używacie ciężarków lub trzymacie coś w dłoniach, obserwujcie nadgarstki, żeby Wam nie latały. Nadgarstek musi być zablokowany w takiej pozycji. I robimy wdech, wydech, wdech i wydech. Przy tym wydechu znowu staramy się ściągnąć łopatki i barki. Wtedy będziecie czuć, że nie tylko ramiona, ale również tutaj boczne mięśnie przy żebrach pracują. Jeśli to będzie ruch taki, o, tylko i wyłącznie z zestawów, nic nie zadziałamy na mięśnie, na żadną rzeźbę. Usta- tylko możemy znowu naciągnąć, nadwyrężyć nasze ścięgna. Wdech i wydech. Czyli nie liczba powtórzeń, ale jak bardzo aktywujecie i angażujecie mięśnie do ćwiczeń. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeśli ktoś kontroluje górną część ciała i oddech, może spróbować dodać mięśnie brzucha. Przy tym wydechu ściągamy mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Jeśli jeszcze ze mną ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Świetnie. Krótka przerwa. Napijcie się dosłownie parę łyków, małych łyczków. Wracamy do ćwiczenia na czworaka. To będzie to samo ćwiczenie. Możecie je dalej kontynuować z lekko ugiętymi łokciami, albo może ktoś zejdzie niżej. Zwróćcie uwagę, ja nie opuszczam bioder, tylko samą górną część ciała. Wdech do przodu i na dół może, wydech do góry i wracamy do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Łokcie blisko ciała. Jeśli Wam uciekają na zewnątrz, nie schodźcie tak nisko. Trzeba najpierw wzmocnić mięśnie ramion. Może jeszcze pięć razy. Pięć, Cztery, trzy, dwa i jeden. Zostaniemy na chwilę w tej pozycji. Rozciągamy górną część ciała. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I znowu. Może być na piętach, może być po turecku. Dla odmiany zmienię teraz ze skrzyżowanymi nogami. Ramiona znowu na zewnątrz. Mogą być niżej, ale nie wyżej niż barki. Sylwetka wyprostowana, żebyście się nie garbili, tylko przechylcie biodra teraz znowu do przodu, żeby była dobra praca w odcinku lędźwiowym. Dłonie skierowane na dół, znowu pilnujcie nadgarstków, muszą być zablokowane. Wdech i wydech, ramiona z przodu. Wdech, ściągamy barki, łopatki, wydech, ściągamy mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Jeśli robicie to w pozycji po turecku, to znowu możemy dodać ten minimalny ruch miednicy. Wtedy pracują też mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Jak widzicie, z takim lekkim, minimalnym, milisekundy przytrzymaniem przy wdechu i przy wydechu. Nie robimy w taki sposób, bo to nic nie da. Muszą działać mięśnie. Im więcej uaktywnicie, tym więcej będziecie mieć efektów z ćwiczeń. Wdech i wydech. Świetnie. Może jeszcze pięć razy, jeśli macie siłę. Jeśli już ramiona są ciężkie, lepiej zrobić przerwę. Słuchajcie swojego organizmu. Trzy, dwa i jeden. To nie, że się poddaliśmy. Nie, jest różnica. Próbujemy. Jeżeli nie da się kontrolować mięśni, to trzeba zrobić przerwę. Nie ma w tym nic złego. Teraz w pozycji na kolanach ściągamy mięśnie pośladków, żeby lekko wypchnąć biodra do przodu, ale nie za bardzo, żebyście nie obciążali, nie wyginali kręgosłupa, tylko dosłownie na uaktywnienie tych mięśni, żeby leciutko przesunąć to między. To nie jest duży ruch. I teraz ramiona znowu na zewnątrz i z tymi dłońmi dalej skierowanymi na dół, kiedy unosimy i uginamy łokcie, to dłonie są kierowane na zewnątrz. Wdech i wydech. Pilnujcie nadgarstków, żeby wam nie uciekały. Wdech i wydech. Pośladki ściągnięte. Pracują nie tylko ramiona i barki, ale również plecy. Wdech, wydech.
Wdech, wydech, żeby nam łokcie nie uciekały na zewnątrz. Cały czas trzymamy w tej samej linii. Wdech i wydech. Wdech, ramiona wyprostowane. Wydech, uginamy. Świetnie. Wdech i wydech. Jeśli dalej uśmiech na twarzy, ostatnie pięć. Wdech, wydech, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy na chwilę. Teraz mamy ugięte łokcie przed sobą. Wdech na zewnątrz, wydech do środka, ale tylko na szerokość barków, nie razem. I znowu pośladki ściągnięte. Wdech i wydech. Znowu możemy dodać ten ruch miednicy. Można zmienić pozycję znowu na czwora, na, w pozycji siedzącej lub w siedzeniu na piętach. Wdech i wydech. W pozycji stojącej nie, bo wtedy trudniej jest uaktywnić te mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Dajecie radę? <laughs> Ogień w ramionach. Czujecie? Dobrze. Jeśli jeszcze jest siła, ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Na chwilę rozluźniamy. Ostatnie ćwiczenie, jeśli jeszcze macie siłę. Ramiona tym razem przed sobą. Znowu na szerokość barków, wdech i wydech. Dłonie skierowane do środka, do siebie. Wdech i wydech. Znowu nie taki ruch. Mam nadzieję, że widać różnicę. Wdech i wydech. Ramiona, plecy, wszystko pracuje. Klatka piersiowa, mięśnie brzucha. Wdech, wydech. Wdech i wydech. I ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy kilka łyków i zrobimy ćwiczenia rozciągające.
Przechodzimy do pozycji na czworaka. Siadamy nisko. Wyciągamy ramiona, teraz już nie do ćwiczeń. Zakończyliśmy tą część treningu. Rozluźniamy i rozciągamy górną część ciała. Trzymajcie głowę wysoko i jeśli czujecie, że jesteście w stanie rozciągać mięśnie bardziej, to ruch z barków, tak jakbyście ciągnęli barki w dół, w stronę podłogi. Uaktywniacie więcej mięśni i będziecie czuli te rozciąganie mocniej. Ale jeżeli trudno Wam utrzymać wyprostowane ramiona, to nie, to te barki trzymamy normalnie, nie staramy się ich obniżać. Możemy nawet lekko ugiąć łokcie, jeżeli to rozciąganie jest dla Was zbyt mocne. Trzymamy jeszcze na pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Super. Teraz najpierw zobaczcie, pokażę Wam, co będziemy robić. Położycie się na brzuchu. Wyciągnięcie sobie lewą dłoń na zewnątrz. Dłoń jest skierowana do podłogi. Będziemy rozciągać tutaj górną część naszego barku. Prawą dłoń kładziemy z boku na wysokości prawego barku i powoli, bardzo ostrożnie przekręcamy się. Kładziemy się na tym naszym lewym boku i im bardziej nastąpi ten skręt, ta rotacja, tym większe rozciąganie, głębsze rozciąganie właśnie w lewym barku. Także spróbujcie. Ta noga może być nawet oparta. Im bardziej przekręcacie nie tylko górną, ale dolną część ciała, czyli te biodra, to wtedy rozciąganie jest większe. Zacznijcie z dłonią, lewą dłonią blisko ciała. Później można ją wyciągnąć bardziej na zewnątrz i będziecie pogłębiać rozciąganie. Także znajdźcie właściwe ułożenie ciała, żeby czuć rozciąganie w prawidłowym miejscu, ale jesteście w stanie wytrzymać w tej pozycji i swobodnie oddychać. Wasz oddech zawsze świadczy o tym, czy ćwiczenie jest zbyt mocne, za mocno ciągniecie, forsujecie to rozciąganie, czy jest wszystko ok. Jeśli oddech jest spokojny, głęboki, to zostajemy w tej pozycji. Albo możemy nawet pogłębić znowu, odsuwając to lewe ramię bardziej na zewnątrz, wyżej, na wysokość barku. I trzymamy jeszcze przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Powolutku, bez gwałtownego ruchu. Przekręcamy się znowu na brzuch. I teraz prawa, ramię proste, dłoń w stronę podłogi, lewa na wysokości barków. I znowu kolana mogą być razem, albo jeżeli jesteśmy w stanie rozciągać mocniej, to wtedy ta lewa stopa jest za prawym kolanem i ciągniemy do tyłu. Przekręcamy, mamy tą rotację w naszych biodrach. Mam nadzieję, że wszystko ok. Nie ciągnijcie za mocno. I trzymamy jeszcze. Jeżeli czujecie, że wszystko jest ok, to można tą prawą dłoń odsuwać bardziej na zewnątrz. Spokojny oddech. I trzymamy, jeśli możecie, jeszcze przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Powolutku wracamy do pozycji dziecka. I teraz lewe ramię mocno wyciągnięte z przodu, prawe pod spodem. Staramy się wyciągnąć do lewej strony. Znowu mamy obrót, rotację górnej części ciała, żeby rozciągać plecy i ramiona. Głowa może być nad podłogą, jeśli jest wyżej. Jeśli ktoś schodzi bardzo nisko, tak jak ja, to ta głowa będzie na podłodze, ale nie o to chodzi. Chodzi o ten skręt i wyciąganie ramion. Lewe do przodu, prawe do lewej strony. I trzymamy. Biodra mogą być wyżej. Pokażę Wam to w wersji, kiedy ktoś nie ma tak mocno rozciągniętej dolnej części ciała. Tak też działa. Chodzi o ten obrót. I trzymamy pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wracamy i zmieniamy stronę. Teraz prawa mocno do przodu, wyprostowana w łokciu i lewa do prawej strony. I trzymamy.
Swobodne oddechy, głęboki wdech, powoli wydech. I ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy. Świetnie. Zrobimy jeszcze jedno ćwiczenie, to już. Albo nie, usiądziemy dla lepszego ułożenia waszej miednicy. Siedzimy po turecku, znowu przechylamy lekko do przodu. I teraz lewe ramię musi być wyprostowane w łokciu. Dociągamy używając prawej dłoni od spodu, z przodu, bez uginania łokcia. Dociągamy ramię do siebie. Rozciągamy tutaj te mięśnie, tylną część naszego barku. Jeżeli czujecie, że możecie troszkę mocniej, to prawe ramię, lewą dłoń, tu do prawej strony, a próbujemy wypchnąć bark tutaj do lewej, do tyłu. W ten sposób na dwa kierunki, ramię i bark. To nie są duże mięśnie, one nie są długie, więc to nie będzie bardzo intensywne rozciąganie. Ktoś może nawet w ogóle nie czuć. Jeśli mięśnie są napięte, mało po rozciąganiu, to będziecie i tak czuć tutaj tą część. Nie garbimy się, trzymamy sylwetkę wyprostowaną, pracują mięśnie brzucha. Świetnie. Pięć, jeśli możecie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy. I to samo z prawym ramieniem. Znowu tylko do siebie albo ten bark do prawej, do tyłu. Swobodne oddechy. Pilnujcie, gdzie jest ten bark, żebyście nie unosili w stronę ucha. Ciągniemy na dół. Sprawdźcie sylwetkę, czy nie garbicie, czy plecy Wam się nie zaokrąglają. I jeszcze pięć, jeśli możecie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Wstajemy. Przebijamy piątkę za dzisiaj. Zasłużona dla wszystkich, ode mnie dla Was. Mam nadzieję, że to był dobry trening na górną część ciała. Przygotowujemy sylwetkę na lato, a czemu nie? Macie już wszystko. Treningi, ćwiczenia rozciągające i dietę i wszystkie porady, dzięki którym możecie osiągnąć swój zamierzony cel.
Także jeśli Wam się podobało dzisiaj, jeśli był ogień w ramionach, dajcie kciuka do góry, przesyłajcie link znajomym, niech też ćwiczą. Możecie się razem motywować, możecie razem ćwiczyć. I zobaczę się z Wami już niedługo w kolejnym odcinku na treningach, w kuchni i na naszych pogadankach na temat tego, jak to zrobić z głową, jak to zrobić z długotrwałym efektem, z minimalnym wysiłkiem, z maksymalnym zaangażowaniem. Trzymajcie się, do następnego odcinka, pa!